Siemaneczko. Dzisiaj trochę film z innej beczki. Dłubanie przy tym sprzęcie. No, także o. Kilka dni temu nagrywałem film. Tam gdzieś tam chwilę powiedziałem, że to przepustnicę wymieniam. To przepustnicę już oddałem. Bo ja wziąłem na kilka dni na próbę, ale <clears throat> jednak dalej jest zjebana ona była, nie? Wywalało błąd EML, nie? BMW. Już tych przepustnic to już trochę w życiu miałem, przerabiałem. Ta to jest ta pierwsza. To jak kupiłem samochód, używany oczywiście, nie? Kupiłem nie nowy, nie mam go od nowości. To była pierwsza przepustnica. Ona się... Też błąd EML i tryb awaryjny, tam nie wiem. Do 1500 silnik się jeszcze wkręca, później już nie chcę ciągnąć, nie? No a to kupiłem później używaną, tą drugą używkę. 300 oddałem za nią może. Ona tutaj działa na linkę, nie? Tutaj jest potencjometr w środku i tam się wycierają te styki w tym, nie? No tyle ruszania tam, wiadomo. To ta pochodziła mi może ze 3 lata. No i właśnie teraz 24 czerwca też kupiłem używaną, dałem 400. No myślałem, że będzie dobra, ale okazało się też ma wadę. <laughs> Zużyta. I co? No i postanowiłem, że kupię nową jednak. I kupiłem nową. Chodź tu gdzieś się lecisz. No. I mamy nową tutaj przepustnicę, proszę Państwa. O. Z niebieską naklejką. Widzę, że jest o taka. I będziemy zaraz to montować. Zapakowana w woreczku z Allegro. Proszę ja Was. W sklepie taka kosztuje 3000. To można by powiedzieć, że połowę ceny. Dobra, zamontuję to za... To teraz to będę to montował, nie będę tego nagrywał. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować. No. Siłowniki z 8, siłownik ten jeden z 80 co ciekł. Jest już w dobrych rękach, znaczy nie, wróć. Rozebrałem go, tutaj mam uszczelniacze, to wszystko. Goleń. Jakby ktoś nie wiedział, to jest goleń, to ta cienka część błyszcząca taka, nie? Rurka tak zwana. Zgięta była trochę jednak. Dałem do fachowca, dobre ręce. Mam je to wyprostować. Może dzisiaj wieczorem.
Jutro pojadę po uszczelniacze i to poskręcam do kupy. Zrobiłem błąd, że w tych dużych siłownikach, co podnoszą, też mogłem kurka wodna powymieniać uszczelniacze. Ale złożone to jest. Jak nie, to się wyciągnie i się zrobi. Bo widzę, że to nie jest wielka mycyja, nie? Bo jeszcze nigdy nie rozbierałem siłownika, to był pierwszy raz. Dobra. Bierzem się, robim. Tfu, felnówka. Aby tylko chodziło. Zrobione. Zaraz będzie jazda próbna. Także wyjechane, jedziemy zobaczyć na przyjażdżkę, jak to chodzi. I przy okazji się jakie pola ubiedzie się. ML się już nie świeci.
E-mail?
Tak, trzeba jeszcze te kontrolki od ABS-u pogasić kiedy. Dzisiaj miało padać. I guzik wyszło z tego. A raporty, alerty przychodziły, burze z gradem. Tam gradu nikt nie wyglądał, burzy też nie, ale chociaż jakieś opady deszczu, cokolwiek, a to nic. Sucho wszędzie, zboże podpalone w cholerę. I tak to będzie. Jedziemy, zobaczymy, jak tam rzepaki, zboże, tak pi razy oko rosną. Panie Jacku, dobrze idzie?
Co? Oj, tak.
Czekaj, pan tu może gliniarzem mógł stać. Znaczy no, te, znaczy się te, no. Patrzcie, tu bocian se spaceruje środkiem drogi. Czekaj, panie, nie rozjeźdź go będzie. On komuś dziecko jakie przyniósł sobie coś i trafić gdzie nie może. Tam dziecko na plecach miał.
No błądzi.
<laughs> Zabłądził musi, no.
Może zesrał się w lesie.
<laughs> Też może być. W rzepaku dużo liści gubi, widzę. Chroni się przed suszą. On był pryskany aminokwasem, to też dużo dało, nie? No. Tutaj nasz, tutaj sąsiada. Ten taki bardziej żółty, nie wiem, czy to będzie widać. Jest miedza. Może inna odmiana. Zabiegi mogą też na to wpływać. Dobra.
Wiatr, drzewa kołysze, naciąga burza, to nic, zero. Patrzcie, pan jeszcze wam pokażę i panowie, i panienki. Tu jest siłownik cały wybebeszony, o. Widziałeś pan, o hops. To wygląda w trakcie regeneracji. Także furmanka chodzi elegancko tego. Kupa opon. <laughs> Wał do Bębosza czeka na swoje czasy lepsze. Także mam do tego auta sentyment. Nie sprzedaję go. Póki co będę nim jeździł, aż się rozleci. No to podłoga porobiona wszystko elegancko u fachowca. Jedyny mankament co to tylne drzwi, patrzcie. Trzeba je tylne drzwi wymienić pewnie, bo tutaj jest trochę... Te drzwi są wymienione. Progi nowe, wstawki. Fachowo zrobione. Tutaj jest mankament jedyny. Klapa tylna, jeszcze jakby chcieć się do czego przyczepić. Zakurzone, bo pojeździliśmy. O, tutaj gdzieś pryszcz wychodzi, o, tutaj właśnie, w tym miejscu. I te drzwi. Te drzwi są trochę gorsze. O, widać tutaj. I tutaj po całości, nie? O. Drzwi całe. A tak. Luks. No, w ten samochód to w tamtym roku to wsadziłem ponad 10 tysięcy. Zawieszenie, progi, drzwi dwie zmieniane były. Malowane oczywiście, bo nie było pod kolor. No tam klimatyzacja, takie tam różne pierdoły się uzbierało, <laughs> także będzie chodził aż póki żyje, to nie będę jeździł. Fajny samochód, powiem wam. Komfortowy w sumie jest na te lata. Patrzcie. Jak to w środku wygląda. Na pewno kupując jakąś nową Dacię, <laughs> nie będzie takiego czegoś jak w tym 20-letnim samochodzie. No, tylko trzeba go wyczyścić i w ogóle tego, nie? Zobaczcie, to nic nie skrypie, jak się jedzie, nic nie... Patrzcie, o. Drzwi same zamykają. Dużo ludzi narzeka, że BMW, o, już jechał samochodem, się rozjebał, nie? No, dużo młodych faktycznie, nie? Kupi sobie BMW i ciśnie, nie? Tylko to trzeba w miarę czasu. Coś się psuje, coś trzeba naprawiać. Tutaj jeszcze mam te zepsute dwa te. Przednie koło to i tylne tamto koło. Czujniki te właśnie, dlatego to się świeci. O. Te kontrolki się pomarańczowe mi świecą przez to.
A i tutaj kolega mi olej zmieniał, mi nie wyzerował tego komputera, nie? No właśnie. Bo jak się tutaj olej wymienia, to się kasuje ten komputer oleju, nie? I on to zaraz będzie krzyczał, że olej nie jest wymieniony. Nie patrzcie. O. I tu się świeci ABS, to i to i tamto, nie? Przez to i zaraz nie działa tempomat, bo on czyta z tego. No. I licznik teraz szwankuje. Ale ogólnie jest super. Cieszę się, że kupiłem dzisiaj tę nową przepustnicę. Jest super elegancka. Już widzę poprawę dużą na 100%. Będziesz pan zadowolony, jak to mówią. BMW. Bayerische Motorwagen Werke chyba, coś takiego. No nie jak barany niektórzy komentują, że będziesz miał wydatki, czy coś tam, będziesz miał wypadki. Bardzo super wóz. <laughs> Pozdrawiam, cześć.